Cześć, siemanko, ja się nazywam Pater i witam was w pierwszym filmie z rozpakowania chińskich gadżetów z TEMU. Jak sobie zobaczycie, jest tutaj paręnaście różnych gadżetów, mam przyszykowane akcesoria potrzebne do nich. Mam nadzieję, że przyszło to, co chciałem. Rozpakujmy i zobaczmy. Po pierwsze, co mogę na minus na reklamach, bo pierwszy raz zamawiałem z TEMU. Było tak, że w przypadku zamówień z TEMU dostajecie taką specjalną, fajną e, folię, e, opakowanie. A tutaj niestety zwykły worek impostowy. Pierwsze opakowanie, te, które nam się prawie że rozpada, jak sobie zauważycie, to mamy opakowanie, które praktycznie jest w składzie rozpadu, co nie powinno tak. Mam ze sobą tutaj powerbanka, bo wiedziałem, że kilka rzeczy będzie wykorzystywać powerbanka lub baterię. No i pierwszą rzeczą, którą tutaj mamy, to jest coś tutaj zapakowane w tego foliaczka. Już rozpakowujemy, kochani, i lecimy z tym unboxingiem. I żeby nie przedłużać, jest to lampka, lampka na U S B. Yy, tutaj, jak widzicie, mamy coś takiego. No i tutaj mamy też coś takiego do a, e, zamontowania sobie tego. Możemy to sobie zamontować, moi drodzy, na to właśnie urządzenie. I robimy to tak. Nie ma do tego aplikacji. Przekręcamy to? Nie, nie przekręcamy. Kij, nie wiem, dojdę do tego, jak to trzeba. W każdym razie jest kabel U S B, nie jest w oplocie, jest cieniutki, malutki, taki, wiecie, no chiński kabel, typowo chiński kabel. Miałem wiele kabli U S B, no i to mogę powiedzieć, że to jest taki cieniutki, tani chiński kabel U S B. Nie robi jakoś pierwszego wrażenia najlepiej. Plastik jest taki tani, niespasowany tutaj jest dobrze, no ale może świecić to chociaż będzie ładnie. I zobaczmy sobie, jak to świeci. Mamy to, czyli włączmy to. Aha. Gdzie to się włącza? Halo? Nie działasz pod powerbankiem? Czy powerbankiem? Jakby było U S B C, to by nie było takich problemów. O, trzeba całą ręką! Ludzie kochani, wy tego... Jezu, jakie to jest tandetne. Wy tego za cholerę nie widzicie, nic, nul. Mm. Spróbuję wam to przyciemnić.
To podobno ma jakieś tryby, ale... Okej. Mm. No dobra. Okej. Są różne tryby świecenia. R G B. Halo? Białego nie ma. Żeby nie było, że się mszczę na tym. Halo? To włączyć to graniczy z cudem, powiem wam. Takie... Mm. Powerbanka mi wyssało. O, prądożerne! Dobra, pokażę wam tak. Halo? No i to się zmienia. Yy, yy. Czy będę kupił drugi raz? Nie? Za cholerę? Totalne gówno. Nie wiem, ile mnie to kosztowało, ale totalne gówno. Won mi z tym. Idź tam do kolekcji syfu. Drugą rzeczą, którą tutaj mamy, co tu mamy? Co tu mamy, moi drodzy? Ja kompletnie nie wiem, co to jest. O! Zestaw! Zestaw bitów razem z urządzeniem. To powinno być ok. O, tak sobie rozwijamy. Yy, zależało mi na tym, że na zdjęciu było pokazane, że tutaj są wyśmienite bity. Yy, takie wiecie, yy, które są yy, do rozkręcenia różnych konsol, sprzętów, bo niektóre konsole czy sprzęty mają te swoje specjalne yy, różne bity, które są po prostu potrzebne do rozkręcenia chociażby konsol Nintendo, są potrzebne do rozkręcenia zasilaczy do Xboxa, bo mają specjalne torksowe e, końcówki. Nic specjalnego tutaj, e, gdyby nie to, że fajne końcówki są. No i kosztowało mnie to tanio, bo wiecie, dla nowych klientów z TEMU jak najbardziej przydatne, super, super przydatne, można polecić. Akurat to było spoko. Ta lampka do dupy, nie kupujcie. Tego syfu nie kupujcie. Totalny badziew, nie warty ceny. Totalny syf. No i teraz lecimy z kolejną rzeczą. Tutaj zapakowaną w takiego blisterka. Jak widzicie, digital blisterek. I to jest nic innego jak tester baterii. Dużo już było recenzji na YouTubie. Tutaj mamy także, już wam pokazuję z bliska. Jest tak, dwa razy A lub C, trzy razy A, N i tutaj Nie wiem na jaką baterię, ale w każdym razie na jakąś baterię. Sprawdźmy sobie na potrójnym A. Mamy minus, plus, czyli robimy to tak. Dobrze robię? Chyba dobrze. I tutaj widzimy, jak jest rozładowana lub naładowana nasza bateria. Myślę, że to jest spoko dla osób, które mają w domu baterię i myślą, e, czy ta bateria się nadaje, czy jeszcze nie, czy wyrzucić ją, czy zostawić. E, kosztuje to w okolicach dwudziestu, może trzydziestu złotych, więc jak najbardziej to polecam. Fajna rzecz, a cieszy. E, myślę, że będziecie zadowoleni, jak sobie taki coś kupicie. Nie jest zasilany na żadne baterie, nie wiem jak to działa, w każdym razie ten ekranik jakoś tam może baterią tą, co dodamy, zasilany jest, w każdym razie nie wiem jak to działa. No i kolejną rzeczą, mm, ostatnią, bo kupiłem dwie, to jest to bardzo fajny nawilżacz powietrza, przynajmniej tak było. Yy, pytanie moje podstawowe, gdzie jest kabel U S B? A, dobra, jest w środku. Już się bałem, że nie będzie kabla U S B. Tutaj mamy... Mm. O, tutaj mamy tą tradycję, czyli pałkę. To jest pałeczka, no takim... O, montujemy sobie pałeczkę. Podobno. Pan Chińczyk tego nie mówił. Czy się włączy? No oczywiście, że nie. No kurde, jakby się mogło włączyć takie... Wykonanie tego jest takie, sami widzicie. O, takie niekoniecznie. Jest równo wykonane, chyba że ja to źle złożyłem. No ale tutaj nie da się inaczej złożyć. Da się. Ale to też nie jest wykonanie perfekcyjne. Mamy kabelek U S B, U S B C. To jest sukces, bo wiecie, niby teraz Unia wymaga U S B C, ale jak zamawiasz z Chin, to jeszcze wiele rzeczy jest starych, które nie mają U S B C. Podłączmy to, zobaczmy jak to, czy to musi być podłączone pod powerbanka na przykład. Czy to możesz... Oho, to na pewno jest U S B C? Nie, nie jest to U S B C. O, w mordę, to jest zwykłe mi-, mikro U S B. Załączy się? Winno? A, no tak, powerbanka. Wy... Przecież nie mam zasilania w powerbanku, okej. Dobra, to jest to z komputera, spróbuję zasilić. Na chwilę. Okej, to, to trochę was tutaj przeniosę, żeby to było widać. No i mamy taki nawilżacz powietrza na diodę L E D. Tutaj e, ktoś mówił, że najpierw trzeba to włączyć. Czy ma tu baterię? Nie ma baterii wbudowanej, więc e, musimy zalać to wodą. Zalejmy to wodą i zobaczmy, jak to prymka. Mamy to, kochani, działa. Trzeba, wiecie, co trzeba było zrobić? Na tym e, no, innym wam pokażę. Robicie to tak, że to wyjmujecie, ten patyczek zamaczacie w wodzie. E, na przykład do tego kubełka wlewacie wodę.
Ja wam pokażę na tym przykładzie. O, wlewacie, zalewacie to wodą. Ten patyczek musi się nasiąknąć wodą i nie wkładacie go tą samą e, stroną suchą, tylko tą stroną mokrą. I wtedy odwrotnie, gdzie macie nasączony ten mm, patyczek, wkładacie, zamykacie to do tego i automatycznie to już, za chwilę wam to pokażę na tym drugim ustrojstwie. Przy okazji sprawdzimy, czy działa. Mm. I, i powinno teoretycznie tutaj prymkać. Zobaczymy, czy to będzie nam yy, prymkać. Tak, prymka. Powoli, powoli, ale jednak prymka. Ma dwa tryby, czyli taki przerywany, że trochę napsika, namoczy się i znowu psinka. Podsumowując te gadżety, jestem zadowolony z tego testera mm, U S B, tego testera na baterię. Jestem zadowolony z tych nawilżaczy, które przyszły, bo są spoko. To multinarzędzie, w sensie takim to nazwałem multinarzędzie. Fajna sprawa mieć takie coś w domu, a nie miałem takich końcówek, bitów i tak dalej. To, to się przydaje, to jest spoko. Oddalę wam trochę. Taki syf zrobiłem tutaj. Ale to idź pan w nos i nie wracaj. Jeszcze zamówiłem kilka rzeczy z TEMU. Idą do mnie. Jak się dojdą, to zrobię wam drugą część. Nie zamawiajcie tego. Za cholery tego nie zamawiajcie. Po pierwsze, karton przyszedł w tragicznym stanie. I to tak działa, jakby chciało, a nie chciało, bo szczerze wam powiem, naciskasz to pięćdziesiąt razy i nie wiesz, czy to ci zadziała, nie zadziała i nie macie zielonego pojęcia. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że wytrzymaliście do końca. Napiszcie, czy zamawialiście jakąś z tych rzeczy wymienionych w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, buziaczki, popatki i patrzcie linki w opisie materiału do ideashirt i CupSell, Facebooka, Instagrama, TikToka. Tak samo jak możecie wypić ze mną kawę od pięciu złotych w górę. Jest możliwość wypicia ze mną kawy, przez co wspieracie rozwój tego kanału, wysłanie donate'ów w trakcie live na TikToku i trzymajcie się, buziaczki, papatki. Pa, pa!